Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku gry State of Decay 2. Dzisiaj ruszamy na terytorium tu. Będę chciał zrobić zwiat, nie wiem, czy będę atakował serca, nie jestem pewien. Chciałbym jakby przejąć po prostu tą bazę już, więc jak uda się nawet zdobyć doświadczenie, czy bardziej wpływy to się nazywa, to przejąć od razu tą bazę. Więc skupimy się na razie na uzbrojeniu teraz Boyla, bo reszta chłopaków śpi. I teraz tak, chyba pójdziemy dalej Wektora. Który ma tłumik? Ten ma tłumik. A z broni... Tą pompę możemy wziąć. Ona jest na krótki, nie? No właśnie. O, i teraz tak, granatę musimy wziąć. Oczywiście leczenie. To weź. Jedną filiżankę na pewno. Dwa granaty? Nie miałem więcej? Coś mnie oszukują.
That's enough sitting around. I gotta get back to work.
Nie wiem, jak Mołotow działa na serce. Czy Mołotow podpali i to będzie jakoś obrażenia przyjmować? Nie wiem, jak Mołotow totalnie działa w tej grze. Nie wiem, jak działa na serce bardziej, bo na zombiaki domyślam się, jak działa. Ale nie wiem, jak działa na... Tak samo nie wiem, jak flashbang działa na zombiaki. Czy te zombiaki faktycznie... Tylko że one są ślepe. Więc w sumie flashbang tak chyba średnio, nie? Więc... Znaczy ślepe. One chyba mają jakoś tam wzrok minimalny taki na blisko, jak przednie podejdziecie, nie? Ale... Kurde, no nie wiem, no weźmiemy na pewno pipe bomby jeszcze. Tak grubo i soda bomby weźmiemy najwyżej. Wydaje mi się, że to jest za mało dalej.
For real?
Wydaje mi się, że to jest za mało, dlatego skrawcę jeszcze jedne. Wezmę tyle z ten.
Hey, stranger.
Catch you later.
I teraz tak.
I knew our hard work would start paying off.
No room for that. No room for that.
Daj mi tą broń.
Yes.
Bo ona jest uszkodzona. Nie będziesz z uszkodzoną bronią przecież lecieć. Ile naprawa kosztuje? 106! Salwage'uj to. A weźmy ci po prostu...
Karabin dostaniesz.
Yes.
Dostaniesz karabin. Dostaniesz karabin, plus dostaniesz do niego amunicję.
Yes.
Będziesz mi tą amunicję przechowywać, by było źle. 60 sztuk. A broń też masz gównianą.
Hmm?
Daj mi tą broń, bo masz taką gównianą tą broń. Dajmy jej coś porządnego. Dajmy jej maczetkę.
I'm listening.
Dajmy jej maczetkę. Reszty nie chowamy. No to jest taka pompa, dobra. Tam, no, krótka. Teraz tak. Jedną sodę schowamy. Do bagażnika. No nie wiem, no jedźmy, no. Jedźmy, zobaczymy, jak to będzie. Jest noc teraz. Więc trochę średnio. No ale dobra, dojedźmy tam do tego miejsca. I zobaczymy, jak wygląda ta sytuacja. Tam jest kilka miejsc widokowych, więc sprawdzimy ogólnie. Mogę go zabić. Sprawdzimy, jak wygląda ogólnie ten obszar. No i zobaczy się, nie?
Let's be careful. There's a few nearby.
Zombiaków jest tak dużo tutaj w tym obszarze. Całe drogi są zawalone nimi. Tutaj czerwone są zombiaki. Liberty Estates. To są te regiony, to są to, gdzie te serce zabiliśmy teraz, zniszczyliśmy. O, więc przed nami jest ten teren, zaraz będzie to miasteczko większe. To chyba jest największe nawet miasteczko. Nie, tu jeszcze jest to duże chyba. Co jedno z dwóch jest. Tutaj mamy ten warehouse. I tu będziemy mieć pierwszy punkt widokowy zaraz. Przydałoby się outpost tam też zrobić, nie?
Yo, what's up, neighbors? We sure could use a hand over here.
Uuu, nowy ocalały. 11 minut mamy.
Yeah.
11 minut mamy i tutaj jest ten punkt. Nie damy mu tego żarcia. Nie będziemy wracać się teraz. Co ty? Nie będziemy się wracać, nie ma szans. No otwórz te drzwi!
Look out! Here it comes.
Amatorka, no to totalnie amatorka, nie? O Jezu, to jest wysoko, to jest ta wieża radiowa.
I wonder if Anyone here is still alive.
Dobra, no to się wspinamy. O, tu są zapasy jeszcze. Dobra, jesteśmy już na szczycie. Dotarliśmy. Kawał drogi na górę jest. Zobaczmy tylko tutaj, co jest w tej skrzynce. Bo wygląda na militarną, więc może być granaty jakieś. Amunicja. Kurde, to dziewiątki.
Not enough pockets for that.
I to dziewiątki, najgorzej. To dziewiątki i to też weź ode mnie.
Yes.
Jeśli możesz. Dobra, zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Puszczona jakaś tam stodoła i z Prescott Fire Station.
Oh yeah, I really want to take you for a spin.
To jest ta nasza lokacja, gdzie chciałbym tam założyć nową bazę. Sady jakieś, small water tower, domki jednorodzinne, jakieś pseudo. Fire Chief House, dom komendanta straży.
Seems like nothing more to see here.
Military truck? O kurde. O kurde. Ty, pojedźmy tam zobaczyć military truck. Bo jak... Boże, błagam, Jay, zejdź, Jay, zejdź. No, nice. Zejdźmy. Ja się boję schodzić po drabinach w tej grze już. Naprawdę.
This place looks chock full of nothing.
A, złapało. Dobra, git. Pojedźmy zobaczyć ten wózek. To jest militarny jakiś. Kurde, może być fajny jakiś. Więc jak już jesteśmy, to pojedźmy, nie? No żartujesz chyba sobie. Ole, poleciał! Dobra, tu dojedziemy tędy? No jedziemy. Chciałem go złapać. Chciałem go złapać, ale on wsiadł do auta, nie?
Shit, that's a feral. Better stay alert.
On za tym płotem jest.
Let's be careful.
O, już nie.
I just saw a freak.
Ładnie. +1 dla ciebie. W końcu żyła. Uuu. Ile on ma miejsca? Mam mniej miejsca. Ammo do 5,56. On ma mniej miejsca niż mój. Tylko pewnie go może ulepszyć, nie? To bestia jest w sumie. Ale nie mam jak tego wziąć nawet. A to pojedzie w ogóle? Pojedzie.
Nie, amunicję weźmiemy. Czekajcie, no zobaczmy to miejsce. Znaczy, nie chcę w sumie tego wozu tamtego.
Not enough pockets for that.
Dobra, niech to leży na razie, tutaj to się później przeszuka. Ale ten wóz jak tam nie ucieknie? Bo jak tutaj przyjmiemy później terytorium, tak to przejadę, nie? Więc w sumie on to sobie może leżeć na razie ten wóz. Ja wolę na razie jednak więcej miejsca niż wytrzymałość. Wolę jednak więcej miejsca. Bo co mi, że wytrzymałem? Tak nie mam go naprawić jak, bo on mówi, pewnie po ulepszeniach później mam miejsce, nie? Daj mi tą amunicję.
No room for that.
Ja ją po prostu pochowam, wiesz? Jedźmy, jedźmy, bo czas nas goni. Najgorzej jest ta noc, nic nie widać. Wy trochę lepiej widzicie niż ja. Ja nic niestety nie widzę. I teraz tak. Tutaj mamy kolejny ten punkt. Pojedźmy tam. Pojedźmy tam zobaczyć. Bo może jeszcze coś to Prescott się nazywa w ogóle. To jest miasto Prescott, okej. Czy bardziej rejon Prescott.
Whoa, a lot of plague zombies around here.
Czemu nie otworzyłaś drzwi? Jak nie chcę, żebyś otwierała drzwi, to nie otwierasz.
Let's not go near that plague zombie over there.
Nie tym razem, zombiaczku. Nie strzelaj. Kolejna wieża. No to, a nie, to billboard jest teraz. No to mniej wchodzenia przynajmniej będzie. I tutaj jest to serce. Dwa serca są. Więc tu może być gorzej, ale jakbyśmy to przyjęli. Oj, oj, oj. No dużo to miasto jest, już to widzę.
Seems like nothing more to see here.
Nic nie ma. No tu stąd nic nie zobaczymy. Ale no widzicie, to trochę tu jest. Nie, to nie jest takie duże miasto. Wydało mi się, że większe jest. Ale tak czy siak sporo rzeczy pewnie tu by było, nie? No i ten Fire Station. Fajnie wygląda. A, czekajcie, bo tu już jest rozbudowane niektóre rzeczy. Firefighter Bunks, Firehouse Kitchen, Emergency Service Training, Utility Room, Shelter Birds, Parking, 4 miejsca parkingowe, Scout Tower, Firehouse Workshop. Ja i zostaje dwa large outdoor sloty i dwa small outdoor sloty. Aha. Zanim my zdecydujemy, No i tędy też można przejechać. Ja jeszcze bym pojechał tu. Nie będziemy tego czyścić.
Yeah, I'm gonna need something much bigger than this one.
Zrobimy dzisiaj zwiat. Pójdziemy jeszcze tu zobaczyć, jak wygląda ten outpost, ta baza. I zdecydujemy, co ja chcę. Bo na razie fajna ta remiza jest, ale mało ma miejsc wolnych.
Okay. This is Twain, broadcasting live from my new improved location.
On nie zejdzie, on nie zejdzie po tej drabinie, nie?
I'm only here thanks to the hard work and sacrifices made by others in the network. Your efforts are critical, my friends.
O kurde. Ole bydle. Ole bydle.
Watch out for that juggernaut.
Ole bydle. Dobra, dawaj pompę. Ole bydlak! Nie mogę od tyłu go, nie? Ole ją wali tam. Ile on życia ma? Ty, włosy mu spadły chyba. Mam cię, dziadu. Nice. Ale amunicji zeżar. Jakie to twarde było. Pierwszy raz Juggernauta waliłem. Jaki twardy, ty. Ty żyjesz w ogóle? Bo tak się trochę cię rzucał.
Yes.
Trochę tobą rzucał nieźle. Ale twardy śmierdziel, nie? Masakra jakaś. Dobra. Przejdziemy przez ten, tylko czy ja serce... O nie!
Bloater, close by.
Gruby leży. To jest ta remiza, nie? Wiecie co? Zobaczmy, jak ona wygląda.
Locked up tight. Gotta be quieter.
Wojskowy pan. Czyli to tak wygląda mniej więcej.
All this needs is some fortification, and we got ourselves a new home.
Tutaj kuchnię mamy. Tutaj communication center. No dużo przestrzeni jest, nie? Tutaj do spania jakieś rzeczy. Tu by się ogarnęło pewnie. Tutaj jakieś miejsca kolejne wolne. No niby nieźle wygląda ten fire station, nie? Zobaczmy, jak jeszcze ten tartak wygląda. Bo tak jak tu jest napisane, mamy shelter bed, 4 miejsca parkingowe, scout tower, firehouse workshop, utility room, emergency service training. Mamy nawet taką siłownię, można powiedzieć. Firehouse kitchen i firehouse bunks. I dwa razy large outdoor slots i dwa small. No właśnie, mi się bardziej by zależało, jakby trochę więcej było tych miejsc jeszcze. Dobra, zobaczmy, jak wygląda jeszcze tartak i zdecydujemy później w następnym odcinku już. Tak czy siak, na razie tutaj tak nic nie zrobimy, bo musimy to przejąć. Więc na razie stąd jedźmy. Dawaj, chodź. Przejedziemy tędy po prostu. Starajmy się serca nie obudzić. O, to parada jakaś była chyba. Jak to się wszystko rozpoczęło. Jedźmy stąd na razie. Serca nie obudziliśmy, nie? Nie, śpią. Więc spoko, nie jest źle. Jedziemy stąd. I teraz jedziemy tu. Hi, Aiden Cat. A teraz tylko tak. Przejeździemy tu. Czy my chcemy robić zwiady? Przydałoby się, nie? Zrobić. Sprawdzić, co jest mniej więcej w tej okolicy. Przydałoby się to zrobić. Ale chyba... Co zrobimy ten zwiad? Zobaczymy. Jak tu już jesteśmy, możemy to zrobić. Akurat bezpieczna strefa jest. Zastanawiam się nad tą strażą, ale nie wydam werdyktu, póki nie zobaczę jeszcze tartaku, nie?
Huh. I bet that thing still runs.
Cargo van. Kurczę, kolejny jakiś van. Cargo van, no to pewnie dużo miejsca ma też. To jest water kolejny, woda.
Seems like nothing more to see here.
I to tyle stąd. Co to jest to? Potential Landmark Outpost. Use for beds, morale or defense. High traffic. Outpost defense, clean sidelines. New Hope Church. Kościół.
Dobra. A Boyle, zejdziesz po drabinie? Dzięki. Wiesz, ja nie wymagam zbyt dużo, tylko żebyś potrafił schodzić po drabinie. A, bo to nie jest trudne, wiesz. O właśnie. To nie jest trudne, ale Boyle oczywiście nie zejdzie po tej drabinie. No bo po co? No lepiej się wywalić. Lepiej się wywalić i stracić pół życia i być ranny. Znowu kostka skręcona. Ja nie wiem, ja się staram schodzić po drabinach, ale oni po prostu nie chcą schodzić po tych drabinach. No ja już po prostu zmęczony tym jestem. Ja nie wiem. Oni czasem triggerują się, czasem się nie triggerują. Ja już nie rozumiem, jak to działa, nie? Już przestałem się przejmować tym i już przyzwyczaiłem się, że będą skakać i tracić życie na marne i później nie mogę ich używać przez jakiś czas. I gruby leży kolejny na drodze. Męczy mnie to po prostu. Przejadę tu? Myślę, że przejadę. Zawodowy kierowca przecież jestem. Dobra, nie przesadzajmy z tym zawodowym. Tak czy siak. Ja, bo tu serce jest, jak sobie jadę jak narwany.
You doing all right out there? Still getting shit done?
O. I to jest tu. 4 razy punki, Sawmill, Lumber Pile. 4 large outdoors. Okej, to jest nieopłacalne. Lumber mieli słaby. Na tej Fire Remisie mamy więcej rzeczy. Nieopłacalne jest totalnie to miejsce. Więc dobra, wracamy do bazy, no bo co, no Boylem już nie pogramy, bo Boyle sobie kostkę skręcił. No co ja mam zrobić? No skręcił sobie kostkę. Znaczy możemy go uleczyć szybko, nie? Możemy wykorzystać apteczkę, pewnie tak zrobimy, więc wróćmy na razie do bazy. Na dzisiaj to zwiad skończyliśmy, mniej więcej wiemy, jak to wszystko wygląda. Postaramy się zaatakować Prescott. Czy się uda, czy nie? Najwyżej rozwalę to? A najwyżej stracimy po prostu dwóch ludzi, no. Jakby no... Czasem jest potrzebne jakieś poświęcenie, jakby nie było, nie? Więc 1200 do domu i zaraz będziemy na miejscu. Okej, nic nie ma. Więc zaraz będziemy na miejscu. A, w sumie, poczekajcie. Od razu pojedziemy to żarcie im dać. W następnym odcinku to zrobimy temu typowi. Jak więcej sąsiadów, tym lepiej, nie?
There's quite a group gathering over here.
Zrobimy sobie, zobaczymy sobie. I jemu żarcie damy w przyszłości. Pojedziemy tędy, bo wyjedziemy koło tej karetki i będziemy zaraz w domciu. Czy ja auto muszę naprawić? Nie, jeszcze. Tu jest ta karetka. No. Zaraz wyjedziemy tam, gdzie chcemy. I jesteśmy koło domciu.
Najgorzej jest ta noc, wiecie o co chodzi. Jakby noc jest i to przeszkadza. Ja nie lubię w nocy jeździć, bo działać w nocy, bo to nic nie widać. Więc po prostu zaparkujmy, zabierzmy te rzeczy stamtąd wszystkie, z bagażnika. To nie potrzebujemy. Teraz tak.
All right, I'm gonna head out. I'll call in if anything comes up, though.
Paliwko. Nie potrzebujemy. Potrzebujemy totalnie paliwa. Słuchaj. Daj mi te rzeczy. Apteczkę trzymaj. Wiesz? Apteczkę trzymaj. A ty masz plecak w ogóle mały. Czemu nie mówisz, że masz plecak mały? Chodź. Ja ci dam większy plecak. Daj mi te rzeczy, bo to ci zniknie, wiesz? Daj mi te rzeczy. A nie, po plecak masz. No chodź, ja ci większy plecak dam. Ty z jakimś plecakiem gównianym chodzisz. Pobij to. Ten plecak to wiesz, dla dzieciaków jest.
The plague heart situation isn't going to solve itself, people.
That's pretty heavy.
Patrz, ja ci teraz tu plecak dam fajny. Proszę cię, od razu patrz jak lepiej jest, nie? Fajnie, co? Podoba ci się pewnie. No, mi się też. Ten plecak to jedynie na salwę się nadaje. Dobra. Boyle. Mój kochany Boylu. Trzeba cię uleczyć. Niestety musiałem dwie te medykamenty użyć, ale no muszę, no bo Boylem chcemy ruszać dalej. Musimy to kurde, żarcie. Nie lubię żarcie dawać. 4 sztuki żarcia. No dobra, no pomożemy im, no. Ale to już w następnym odcinku. Dzięki, że byliście w tym. To było na tyle. Zwiat zrobiony. Chciałem to, co chciałem zrobić, zrobiłem. Więc w kolejnym odcinku postaramy się przyszturmować. Trochę mało tej amunicji mam, trochę się obawiam tego. Najwyżej zginiemy, no świat do odważnych należy, więc dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście i słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!